Pandemia koronawirusa na terenie naszego województwa bardzo mocno wyhamowywuje. Podsumowując ostatnie dziesięć dni, mamy siedem nowych osób, które, u których stwierdziliśmy zachorowanie, ale aż, aż sto trzydzieści trzy osoby są tak zwanymi ozdrowieńcami. To też pokazuje, jaka jest skala wypłaszczenia i zanikania tej choroby w naszym regionie. Cały czas działa służba zdrowia, tak jak zaplanowaliśmy to jeszcze w miesiącu marcu, to jest łącznie tysiąc trzysta pięćdziesiąt miejsc przeznaczonych dla osób chorych na koronawirusa razem z izolatorium. No powoli przymierzamy się do tego, aby te miejsca ograniczać, aby przywracać funkcję szpitali w pełnym zakresie, aby również był dostęp do wszystkich dziedzin leczenia osób w naszym regionie. Są ku temu podstawy. Również od poniedziałku ważny kolejny etap odmrażania naszej gospodarki, naszego, naszej przestrzeni publicznej. Szkoły jeden trzy będą mogły przyjmować uczniów, będą zorganizowane dla nich zajęcia. Dzisiaj kolejna narada z samorządowcami województwa kujawsko-pomorskiego w dużej mierze dotyczyła właśnie problemów związanych z otwarciem niedawno żłobków, przedszkoli, a tym razem szkół podstawowych, gdzie będą, będzie możliwość sprawowania opieki nad uczniami właśnie z klas jeden trzy. Cały czas wykonywane są badania laboratoryjne, około tysiąca badań dziennie. Łącznie w województwie kujawsko-pomorskim od początku trwania pandemii przeszło trzydzieści dwa tysiące badań laboratoryjnych wykonanych w wielu, w wielu laboratoriach z naszego regionu. Panujemy nad sytuacją. To jest też czas, oczywiście cały czas zachowywania tych obostrzeń i wymogów stawianych przez rząd, ale również czas przywracania naszego społeczeństwa do normalności. Jeżeli nie będzie sytuacja się zmieniać, zależałoby nam na tym, aby jak najszybciej, szczególnie te sfery gospodarcze, wróciły na właściwe tory.